Dzień dobry Państwu, witamy podczas konferencji prasowej w Zielonej Górze, moim rodzinnym mieście. Chcemy dziś wraz z posłem Krystianem Kamińskim, z działaczami z województwa lubuskiego, z Konfederacji poruszyć temat pakietu mobilności. Pakiet mobilności to wyraz protekcjonizmu zachodnich państw Unii Europejskiej, w szczególności Niemiec i Francji, mający chronić rynek transportowy przed sprawniejszą, bardziej efektywną ekonomicznie polską konkurencją. Chcę wezwać polskie władze, rząd, pana prezydenta do bardzo zdecydowanych protestów przeciwko temu pakietu i do skutecznego zablokowania go. Polska dzięki konkurencyjnym działaniom, dzięki wielkim wysiłkom naszych przedsiębiorców stała się potentatem na europejskim rynku transportowym. Niezależnie które dane uwzględnimy, udziały polskich firm są kilkudziesięcioprocentowe. Pakiet mobilności to zestaw regulacji, które nie mają nic wspólnego z prawidłową regulacją rynku w celu poprawy konkurencyjności. Jego cele są wprost odwrotne. Są to rozwiązania mające na celu uniemożliwić funkcjonowanie polskich firm na zachodnich rynkach, tak długo, póki nie przeniosą swojej rejestracji do Niemiec i do Francji. Celem oczywiście jest położenie ręki na przychodach podatkowych z działalności gospodarczej, którą prowadzą przedsiębiorcy z polskiej branży transportowej w całej Europie. Nam nie wolno zgodzić się na wykoszenie naszej konkurencji z europejskiego rynku, w szczególności w tak prymitywny sposób, jak zaproponowali to eurokraci, to znaczy poprzez narzucanie obowiązkowych terminów meldowania się kierowców, meldowania ciężarówek, poprzez różne utrudnienia, które mają podnieść nawet o kilkadziesiąt procent koszty działalności gospodarczej dla przedsiębiorców prowadzących działalność w skali ogólnounijnej z Polski. Przypomnijmy, że kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, byłem wśród tych, którzy ostrzegali, że stracimy w ten sposób suwerenność w sprawach gospodarczych. Mówiono nam, że Unia Europejska to swobodny przepływ towarów, usług i kapitału. W tej chwili widzimy, że kiedy Polacy okazują się w niektórych branżach bardziej konkurencyjni niż firmy z Europy Zachodniej, ten swobodny przepływ usług jest podważany. Próbuje się stawiać sztucznie stworzone granice, tylko żeby nasze firmy nie mogły przejmować rynków w tych obszarach, w których są bardziej efektywne ekonomicznie. Tymczasem byłoby to całkowicie sprawiedliwe, ze względu na to, że nasz rynek w dużej mierze został przejęty w różnych obszarach, handel jest dobrym przykładem, przez zagraniczne firmy. Jeżeli można przejmować rynek w Polsce, to polskie firmy powinny mieć analogiczne prawo do przejmowania rynku w państwach Europy Zachodniej, tam gdzie poprzez ciężką pracę polskich kierowców, polskich logistyków, polskich przedsiębiorców, którzy organizują całą tą działalność, osiągamy dobrą pozycję konkurencyjną. Także jeszcze raz wzywam do zablokowania pakietu mobilności Unii Europejskiej.
Jest to pakiet antymobilności, jest to pakiet blokad dla polskich firm transportowych. Uważam, że głos prezydenta Andrzeja Dudy powinien w tej sprawie wybrzmieć bardzo jednoznacznie, a tymczasem nie słychać go wcale. Apeluję też do wyborców, żeby wyciągali z tej sytuacji wnioski. Jeżeli się, tak jak premier Mateusz Morawiecki, jeździ do Brukseli, zachwala ideę 4 nowych podatków unijnych, tak jak prezydent Andrzej Duda zachwala ideę zadłużania całej Unii Europejskiej, na czym od dekady zależało eurokratom, to ciężko jednocześnie krytykować rzeczy, które Unia Europejska przygotowała. Potrzebujemy liderów, którzy będą w stanie się postawić tam, gdzie nasze interesy gospodarcze są naruszane. W tej chwili takich liderów na czele naszego państwa niestety nie mamy. Chciałbym teraz poprosić o głos posła Krystiana Kamińskiego, który zanim kilka miesięcy temu został posłem, był właśnie przedsiębiorcą w branży transportowej i doskonale zna realia i regulacje proponowane w tej chwili przez Unię Europejską.
Najpierw chciałbym powiedzieć o pakiecie mobilności, bo tak naprawdę są jeszcze dwa, jeszcze jest drugi problem, czyli dekret o delegowaniu pracowników i to będzie też ogromny problem dla naszego państwa, który stanie się faktem już 30 lipca. Ale najpierw pakiet mobilności. Pakiet mobilności to pakiet, który ograniczy polskich przewoźników w transporcie międzynarodowym, wprowadza na nich obowiązek powrotu kierowców co 4 tygodnie do kraju i powrotu tirów co 8 tygodni do krajów. Ograniczy nasze możliwości w ramach kabotażu. Kabotaż, czyli przewozy wewnątrz jednego państwa wykonywane przez przewoźników z innego państwa. Jesteśmy liderem kabotażu w Niemczech, jesteśmy liderem kabotażu we Francji i ten kabotaż zostanie ograniczony ze względu na to, że zostanie ograniczony do czasowo, czyli co 4 dni tylko będzie można wykonywać jeden kabotaż, co ograniczy samochody wyjeżdżające na zachód z polskiej strony. Czyli wyobraźmy sobie, polska firma robi przeładunek do Francji, tam musi przerzut zrobić wewnętrzny, wewnątrz francuski, ale jeszcze nie znalazła powrotu żadnego do Polski, żadnego tonażu powrotowego. I w tym momencie nie może kolejnego zrobić przerzutu wewnątrz francuskiego, ponieważ jest przez przepisy unijne zablokowane. Są to całkowicie nieracjonalne, nieekonomiczne przepisy, prowadzące tylko do tego, aby polskie firmy, które są, powtarzam, liderem kabotażu w Europie, po prostu wyrzucić z tego rynku. A ten rynek to jest prawie 45% europejskiego przewozu ładunkowego w transporcie drogowym. Także jest to ogromny rynek, z którego po prostu przepisami unijnymi chcą nas wyrzucić. A drugi temat, o którym się też nie mówi, a który ma wejść już 30 lipca i który nasi przedsiębiorcy, którzy są zrzeszeni w różnych stowarzyszeniach, chcieliby, aby został chociaż o rok odwleczony, to jest dekret o delegowaniu pracowników. Unia Europejska, chcąc też zablokować ten rynek, ponieważ Polacy są tutaj liderem rynku, wydajemy rocznie około 600 tysięcy A1, czyli uprawnień, czyli takich uprawnień dla pracowników odprowadzania składek w swoim państwie, a nie w państwie drugim, oraz 90 tysięcy firm które funkcjonują właśnie w sferze delegowania pracowników. Jesteśmy liderem w ramach delegowania i te możliwości zostaną nam przez nowy dekret zablokowane, ponieważ ograniczone zostanie do 12-miesięcznej możliwość delegowania pracowników. Zostanie zrównana płaca w państwie delegującym do płacy, w które państwo, z którego się deleguje, dotychczas płaciło. Zostanie ograniczona możliwość delegowania pracowników w branżach stacjonarnych. Zostanie ograniczona praktycznie do zera możliwość delegowania przez firmy, które nie prowadzą znacznej części działalności w Polsce. I jak widzimy, jest to ogromna ilość ludzi, którzy z tego żyje. I dlaczego to jest robione? Ponieważ te osoby, które pracują za granicą, odprowadzają podatki w Polsce. Ubezpieczenia ich są prowadzone w Polsce. Te pieniądze spływają do Polski. I właśnie Francja, Belgia, Holandia, Niemcy chcą to ograniczyć. Oni chcą, żeby tych pracowników zatrudniać właśnie tam, w tamtych państwach i żeby te podatki zostawały tam. Jest to dekret, który wpływa bardzo na niekorzyść Polski i myślę, że w tym momencie, w momencie ogólnej pandemii, kryzysu, bylibyśmy w stanie przekonać pozostałe państwa, tym bardziej, że cała Europa Środkowo-Wschodnia tutaj jest po naszej stronie, żeby odwlec co najmniej o rok wprowadzenie tego dekretu, a najchętniej, żeby w ogóle nie został on wprowadzony. Teraz oddaję głos pani Beacie Pachnik-Łodzińskiej, prezesowi Koła Ruchu Narodowego w Zielonej Górze oraz doradcy podatkowemu, który właśnie powie trochę jeszcze o podatkach w tym zakresie.
Jestem doradcą podatkowym, obsługuję ponad 50 podmiotów gospodarczych. Większość tych podmiotów funkcjonowała jeszcze przed wejściem do Unii Europejskiej. Moi klienci spodziewali się, że Unia Europejska to będzie swobodny przepływ towarów i usług, że to będzie gospodarka rynkowa, a nie sterowana administracyjnie z Brukseli czy też z innych ośrodków administracji. W tej chwili sytuacja wygląda tak, że jest przerost formy nad treścią, jest tyle regulacji administracyjnych, że prowadzenie działalności na terytorium Unii Europejskiej jest bardzo trudne. O ile inne kraje troszczą się o to, aby ich przedsiębiorcy mieli w miarę możliwości łatwe te warunki startu w działalności gospodarczej, o tyle nasza administracja ciągle tylko implementuje przepisy z Unii Europejskiej, a nawet czasem obciąża nas dodatkowo swoimi dodatkowymi regulacjami. Myślę, że idziemy w niewłaściwym kierunku i to, o czym mówili moi koledzy, świadczy o tym, że tylko Konfederacja i tylko silna grupa, która się postawi obecnej administracji, jest w stanie wyegzekwować takie warunki dla naszych przedsiębiorców, żeby byli oni swobodną konkurencją dla podmiotów gospodarczych, a nawet powinniśmy zatroszczyć się o to, żebyśmy w pewnym sensie mieli fory, ponieważ my jesteśmy tą młodszą jednostką jako Polska w Unii Europejskiej i powinno nam się stworzyć takie warunki, abyśmy wyrównali do poziomu gospodarek rynkowych, które funkcjonują już przez kilkadziesiąt lat.
To jest dla nas ważne. Wspomnę również, że te regulacje, które w tej chwili idą, ograniczają nasze możliwości eksportu usług do Unii Europejskiej, odbiją się bardzo mocno między innymi na finansach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, bo część tych naszych środków odpłynie po prostu do zakładów ubezpieczeń do innych krajów. Chyba nie na tym nam zależy. Nie zależy na tym również polskim przedsiębiorcom, bo jednak mieszkają tutaj, pracują tutaj i swoje losy z emeryturą raczej wiążą z Polską, a nie z innymi krajami. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jak widzicie tutaj głosy towarzyszące, głosy eksperckie, przedsiębiorcy, również przedsiębiorcy i doradcy podatkowego. Potwierdza się to, o czym zawsze mówiliśmy. W Unii Europejskiej, w Europie trwa stale niekończąca się ostra rywalizacja gospodarcza, a ta rywalizacja gospodarcza jest wspierana lobbyingiem politycznym na poziomie Unii Europejskiej, tak żeby odpowiednimi regulacjami prawnymi zabezpieczyć dominującą gospodarczo pozycję narodów zachodnich. W tym wypadku widać, że Polacy okazują się lepsi, sprawniejsi, efektywniejsi i próbuje się ograniczyć im dostęp do europejskiego rynku. Jest to całkowitym zaprzeczeniem tego, o czym mówiono, wprowadzając nas do Unii Europejskiej. Jest to też zaprzeczeniem tego, co w swą propagandę wprzęgnął PiS. Dlatego jestem zdumiony, że właśnie nie słychać głosu prezydenta i premiera w tych sprawach. Wzywam polski rząd do zablokowania pakietu na rzecz mobilności. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, bardzo proszę, chętnie odpowiem.
Czy państwo traktujecie Unię Europejską zawsze kandydat na prezydenta jest takim
Uważam, że rolą prezydenta Rzeczypospolitej, jak również i kandydatów do tego urzędu, jest reprezentowanie racji stanu w zastanym kontekście międzynarodowym. Jeżeli więc Unia Europejska jest częścią naszej rzeczywistości politycznej, to musimy zrobić to, co robimy dziś, czyli skupić się na bronieniu naszych interesów gospodarczych, politycznych w ramach Unii Europejskiej. Jeżeli sytuacja dojrzeje do zmiany, a będziemy to widzieli po badaniach opinii publicznej, gdyby na przykład złożyło się tak jak w Wielkiej Brytanii, że będzie pół na pół, wówczas można robić referendum, można decydować. W tej chwili takiej dyskusji nie ma. Mamy 80-90% Polaków za obecnością Polski w Unii Europejskiej. Ja zawsze byłem w tej kilkuprocentowej czy 10-procentowej mniejszości, natomiast szanuję zdanie większości Polaków i uważam, że rolą prezydenta Rzeczypospolitej nie jest zmiana większościowej opinii w danym społeczeństwie, tylko w zastanym kontekście reprezentowanie racji stanu. Dlatego po prostu uważam, że najistotniejsze to skupić się na konkretach, na tym, żeby dobrze rację stanu realizować w ramach obecnych uwarunkowań międzynarodowych. I to nie jest tylko kwestia Unii Europejskiej, to jest kwestia wszystkich międzynarodowych organizacji, do których przynależymy, tak samo NATO, Rady Europy, ONZ-u, Światowej Organizacji Zdrowia, do której postuluję, żeby składkę zawiesić i przeznaczyć to na finansowanie leczenia polskich pacjentów i tak dalej, i tak dalej. Każdą organizację powinniśmy w taki pragmatyczny sposób analizować. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jest
Tak, proszę bardzo.
Pokazuje weekend ostatni, że są nowe zachorowania. Zamykane są teraz również kopalnie, a mimo wszystko spotykacie się Państwo. Ludzi jest bardzo dużo na spotkaniach i oni są bardzo blisko siebie. Jak w jaki sposób Państwo się od tego z tym się łączycie? Jak się solidaryzujecie z tym, co mówią, że trzeba bezpiecznie w bezpiecznej odległości?
Pani redaktor, trwa kampania wyborcza. Jej prowadzenie bez kontaktu z wyborcami jest w zasadzie niemożliwe. Nasze spotkania z wyborcami to kropla w morzu interakcji społecznych, które każdego dnia odbywają się w sklepach, środkach komunikacji, urzędach, we wszystkich miejscach, gdzie Polacy po prostu żyją i mijają się wzajemnie. W związku z czym myślę, że nie należy wpadać w panikę. Widzimy, że sektor ochrony zdrowia radzi sobie z obsługą tych osób, które zostały zarażone tym wirusem i po prostu musimy spokojnie wspierać medyków w wykonywaniu ich pracy, a sami podchodzić ze spokojem, dlatego że w momencie, kiedy ten wirus się rozprzestrzenił, jest jakby nieuniknioną rzeczą, że kolejne osoby będą się zarażać i że w ciągu iluś miesięcy czy iluś lat on się rozejdzie w całości populacji. W związku z czym poddawanie się jakiejś długotrwałej samoizolacji też nie może być nigdy w 100% skuteczne, dlatego my po prostu wykonujemy swoje obowiązki, podobnie jak swoje obowiązki wykonują inni ludzie, którzy pracują, na przykład kierowcy autobusów, pracownicy, którzy środkami komunikacji dojeżdżają codziennie do pracy. No to jest nasza praca. Spotkania z wyborcami są moją pracą w trakcie wykonywania po pierwsze pracy posła na Sejm Rzeczypospolitej, po drugie przede wszystkim kandydata do urzędu prezydenta. Widzimy też, że wszyscy inni kandydaci postępują w dość podobny sposób. I wydaje mi się, że to wynika z naszego przekonania, że ochrona zdrowia nadrobiła braki i faktycznie wielokrotnie byliśmy zapewniani przez rząd, że nie brakuje łóżek w szpitalach, nie brakuje respiratorów, osoby są leczone, te, które umarły, w większości umarły z powodów chorób współistniejących, a nie samym zarażeniem tą chorobą COVID-19. Więc myślę, że nie ma co straszyć społeczeństwa nadmiernie. My jako Konfederacja od początku zwracaliśmy uwagę na fakt, że to, czego przede wszystkim potrzebujemy, to pilnego powrotu do normalnego życia gospodarczego, żeby ludzie mogli zarobić na życie, dlatego że wprowadzenie całej gospodarki w ogromny kryzys gospodarczy może wygenerować większe szkody niż to, że część osób przechoruje tego wirusa.
Spotkanie wczoraj pokazało, że ludzi u Pana jest bardzo dużo. Nie obawia się Pan?
Każdy z nas ma gdzieś w sercu obawy o zdrowie najbliższych, oczywiście, natomiast niezależnie od tego musimy być dzielni, wykonywać swoje obowiązki. Jest w Polsce miliony Polaków, którzy normalnie pracowali przez cały czas epidemii, po prostu dlatego, że ich praca jest potrzebna i ja staram się mieć takie samo podejście do swojej pracy.
Ja mam pytanie, panie Krzysztofie, Podczas konferencji w swojej prezydenturze wypalał, wprost mówiąc, bo gorącym żelastwem wszystko, co pisowskie w ostatnich 5 latach się wydarzyło.
Mhm.
Co pan na to? Tak pan skomentował?
To jest retoryka wojenna, retoryka kojarzona z pojęciem opozycji totalnej. Ja staram się prezentować inną jakość polskiej polityki, to znaczy nie skupionej właśnie na agresji, nie skupionej na przeciwnikach, ani na PiSie, ani na Platformie, ani na tym konflikcie jałowym w mojej ocenie, tylko skupionej na sprawach merytorycznych. Dlatego dzisiaj poruszamy pakiet na rzecz mobilności. Przedwczoraj mówiłem o gospodarce wodnej. Każdego dnia znajdujemy interesujący temat, mający merytoryczny charakter. Natomiast sprawa retoryki konkurentów, myślę, że wystawia im samym świadectwo. Ja z pewnością nie będę posługiwał się takim językiem i myślę, że kandydaci, którzy stosują retorykę agresywną, skrajną, radykalną, tak jak przedstawiciele opozycji totalnej, powinni dostać czerwoną kartkę od społeczeństwa, bo społeczeństwo jest zmęczone tą wzajemną agresją polityków i przede wszystkim skupieniem ich wzajemnie na sobie, a nie na interesach gospodarczych całego państwa czy całego społeczeństwa.
Jeszcze jedno pytanie, ostatnie już. Pana pogląd.